Wstał Pan Chrystus z martwych nienia, Alleluja, Alleluja. Uweselił swój lud miły, Alleluja, Alleluja, który cierpiał dnia trzeciego, Alleluja, Alleluja, dla człowieka mizernego, Alleluja, Alleluja. Niewiasty, gdy do grobu szły, Alleluja, Alleluja, drogie maści sobą niosły, Alleluja, Alleluja. Bieli anioła ujrzeli, Alleluja, Alleluja, tworzyć sobą poczynały, Alleluja, Alleluja.
Dziewczyny, dajcie jedno jajko, żebym ja miała pod próg położyć, jak będziem pierwszy raz bydło na łąki wyganiać.
A dobrze, dobrze.
Mamu, a po co to?
No jak po co? Żeby dobrze hodowało się, zdrowe było, no i żeby dużo mleka dawało.
I ja jedno jajko zostawiła, żeby było czym przerzucić stodołę w przechodnią niedzielę.
Oj, ciotku, wy już chyba za stare, żeby się bawić w rzucanie jajkami.
Oj, no to Antek przerzuci, on tu gospodarz. To żeby jemu stodoła była pełna przez cały rok.
Tak, trzeba, trzeba pamiętać o tych zwyczajach dawniejszych. Trzeba pilnować się.
Babku, a gdzie te skorupki?
A jak my oblupim, to wszystko pozbieramy do tej miseczki. To ja potem pozbieram i zaniosę. Szparuny powkładam tam pod belkę, żeby pioruny nie bili w naszą chałupę. A reszta to ojciec po, w zakopie, czy to w sadku tam, gdzie jabłonie rosną, żeby dobrze rodziło, czy w ogrodzie, gdzie tam warzywo, tam też. Masz, o już tu.
A ja trochę kurom zaniosę, żeby lepiej nieśli się.
O, prosi, prosi.
O, ktoś ci idzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
A na wieki
Witaj, witaj, Jandzia, witaj.
Witam, witam.
Witajcie, mamo. Witajcie, mamo, jak wasze zdrowie?
A witam, witam, dzieciaku, jakoś ci leci. Chociaż ostatnie jakieś czasy tak mnie palce te duże u nóg tak kręciło, tak boleli, że nie wiedziała, co z nimi zrobić. Siadaj, siadaj.
Weźcie, mamo, zajęczego skromu, posmarujcie i w ciepłej hanuczy wygrzejcie.
O.
Ja kiedyś ci tak swojemu Bolkowi robiła, zanim jego całkiem nie pokręciło.
A widzisz, a mnie już i z głowy wyszło, to że to kiedyś tak robili. Wiesz co, ale ja poszukam. Poszukam może gdzie tam gdzie jeszcze i na strychu znajdę. To posmaruję.
O, o, Stefka, to już wy przyszli. To chyba wy się nie obrządzali, co?
A ileż u nas tego obrządku? Jedna krowina, parę prosiaków.
A no tak.
To my szybko uwinęli się i szli do was, żeby na nas ze śniadaniem nie czekali.
O, no, głodne, strasznie.
No, no to
Siadaj, Antek.
No to jak tam baby? Śniadanie gotowe?
A o, jeszcze tylko sąsiadki przyjdą i będzie
O, już idą.
O, już idą. Kto tam?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Chodźcie.
A na wieki wieków.
Wiek. A skąd wy wiedzieli, że to my?
A bo my im nikogo innego nie spodziewamy się. Na was czekali.
A nie za późno my przyszli?
Nie, w samą porę, w samą porę. Rozdziewajcie się. Zaraz będziemy siadać do stołu.
Dobrze, że już przyszli, bo już... Trzymajcie karniłojka święconego, a i trochę bułki na spróbowanie.
A nie trzeba było, my tyle swego napiekli, oj. Ale dziękuję.
Co też wy gadacie? Jakże to tak z pusto ręką? Toż my nie dziady, na cudze nie
No
Da?
łasy.
No to nie, nie, ale aj. Stawiajcie ławę, będziemy siadać do stołu.
Siadajcie.
A dziękuję, dziękuję. Bo i nogi bolą.
No tak, daleko szli,
No i dobrze, że pozbierali.
że przyszli.
No, to teraz wstajemy, tak?
Wstawajcie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Amen. Zdrowaś
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Panie Boże, pobłogosław nas I te dary, które będziemy spożywali z Twojej świętej szczodrobliwości, przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Niech Chrystus zmartwychwstały ma na swej opiece.
I Matka Boska. Amen. Ojca i Syna.
Wesołego Alleluja! I żeby wszystkie w zdrowiu doczekali drugiej Wielkanocy.
A Bóg zapłać.
Zapłać.
Alleluja.
To teraz bierzcie święcone jajko, chlebek, chlebkiem łamcie się, posolcie jajeczko.
Święconą solą.
No jak?
Bierzcie solą, bierzcie.
A gdzie ta sól?
W tym papierku.
Chlebkiem bierzcie i łamcie się po kolei.
A, dajcie soli trochę. Trochę soli dajcie mamie.
Mamu dobrze umyli to kiełbasę.
O, starali się, starali się.
Dzięki Bogu, że Wielkanocy doczekali.
No.
Mamo, i chleb chyba wyrósł dobry.
No, ładnie. Mhm.
A to ty, Marysia?
A kiełbasa chyba palcem napychana.
Latośnego roku chyba wszystko udało się.
Dobry rok był.
Jeszcze.
Bierzcie, bierzcie jeszcze.
Bierzcie to. To święcone trzeba skończyć. I kiełbaski.
Ale w tym roku i to zimne święta. Tak w kościele dłużej postojeć, to nie kiepsko można zmarznąć. Tylko dobrze, że ludzi dużo było, to tak w kupce troszkę cieplej.
No tak. A ja tam na wsiunocznej była, jakoś ci nie zmarzła.
Hmm.
Ubrała się ciepło.
Tak, tak, w zeszłym roku to i bociany nasiedzieli na, na dachu, a w tym roku ni sluchu, ni widu.
Toż już dawno stare ludzie powiadali, że na zwiastowanie zlatują się bocianie.
A jak wy tam, panny? Dużo jajek nazbiera, namalowali dla wałakonników?
A ja w tym roku to tylko w cebulniku malowała, bo do mnie to i tak nikt pewno nie będzie szedł.
A niech tam będą i w cebulniku malowane. Ale jak przyjdą chłopcy wałokać, to co ty im, Marysia, dasz? Ty tak brzydko na bas grała, oj, będzie tobie chatko.
Od mamy się uczyła.
Oj, mama to ładnie pisała. To po tacie chyba ten talent.
Oj, mamu, mamu, nie biadolcie. Jak chłopcy przyjdą, to oni tylko patrzą, żeby więcej gorzałki i kiełbasy dostać, a nie czy jajka pomalowane, czy nie. No mamu.
Ale jaka z ciebie panna.
Och.
Dobrze, że my z Felo kilka napisali, bo nie byłoby co do koszyczka święconki włożyć.
Ach, chodźcie, lepiej co zaśpiewamy.
O, no, zaśpiewamy.
Lepiej zaśpiewamy.
Wysławiajmy Chrysta Pana,
który starł śmierci szatana. Alleluja, alleluja, który starł śmierci szatana.